Witam serdecznie w drugiej części, jak zrobić odpływ liniowy. Ja tu mam całość już na całości położoną izolację. Mam wstępnie zrobione wymiary i o co teraz chodzi. Tu jest szerokość lodzika. Tak będziemy ścinać, ja tam mam zarysowane później. Zaraz przejdziemy to jak to na płytkach wygląda. No i jak widać, płytka mi wejdzie pod tą płytkę, więc tu jest wymiar 15,5, tu jest 15, żeby zachować na środku odpływ liniowy, żeby to po prostu ładnie wyglądało. Tu mam 13 cm i do tyłu. No tak to będzie wyglądało. Przejdziemy teraz do miejsca, gdzie mam tam zarysowane. No tak wygląda tu od dołu. Tam ma płytka po prostu wejść. Nawet to jest praktyczne, bo jak będzie ściekać woda, to na płytkę, nie za. O, i tu mam całość przygotowaną, całość wyrysowaną. I o co chodzi? Przy wcinaniu tych narożników samo przecięcie nie spowoduje, że się to załamie. Tu 0, a tu praktycznie dwa razy musimy ściąć, zeszlifować. Czyli jak tu będzie na przykład 2 mm grubość cięcia, to tu musi być minimum 4. To po prostu trzeba podnosić, bo przy podnoszeniu to będzie widać. Jak się zetnie, a położy, to tu będzie na 0, a tu będzie gdzieś 2 mm fuga. Dlatego tu trzeba ściąć. Nie rysuję i nie ścinam do rogu całkiem, no bo tu może pęknąć, po prostu cofię się tam gdzieś, tu jest pół centymetra, z drugiej strony jest cofnięte półtora ze względu na to, że tamta strona idzie pod ścianę, pod płytki. No i co, ja to tak robię, że biorę raz, dwa, trzy, tą część, znaczę, ścinam i zaczynam po dwie, po trzy płytki układać. Na samym końcu kładę sobie płytkę, przykładam do tej pierwszej tutaj płytki poziomicę, no żebym zachował ładny, równy spadek, żeby nie było jakichś tam nierówności. A co do tej linii, po prostu tu fuga wyjdzie, a te, ze względu na to, że to jest no dosyć długa odległość do końca, tu jest mniejszy efekt Tego tutaj. Tu musimy ściąć, a tu wystarczy tą fugę zeszlifować. Po prostu szlifierką, bo płytki jak się załamują, wystarczy od góry z jednej, z drugiej strony, tam po pół milimetra, to po prostu na bieżąco. Tą linię musimy zachować, bo w tym miejscu idzie, no w tym przypadku akurat szyba, bo drzwi przesunę już nawet dokładnie nie wiem. No nieważne, to jest linia, która musi być zachowana, gdyż w tamtą stronę dalej idzie druga, dalsza część łazienki. No i co no, ja numeruję płyteczki, no i zaczynamy układać. No ja to już podocinałem kilka sztuk. Wchodzi elegancko i to co mówiłem, tu akurat nie jest cięte i doskonale widać, ile muszę z tyłu ściąć, żeby mi ta płytka doszła względem tej fugi tutaj. Jakieś nawet pół centymetra. Z drugiej strony nawet mi ta płytka tu nie weszła. Tyle trzeba pościnać. No i to jest cała filozofia. No trzeba kilka razy. Najlepiej tak jak ja to zrobiłem, 3 rzędy, reszta mi i została. Bo jakby coś tam mi gdzieś źle wyszło, po prostu przykładam poziomicę po płytkach, które mi zostały. No i wyznaczę linię i mogę uzupełnić, poprawić tą płytkę. Ale to już tak mniej więcej zarys. No to co mówiłem, że płytka wchodzi pod... Chodź tu. O, wchodzi pod tamtą płytkę. No i pościnam to, przykleję kilka sztuk i znów jakiś kawałek nagram. No ja już się z połową praktycznie tutaj tego brodzika uporałem. O, widać, że wchodzi elegancko pod płytki. Jedna ścinka. O, i teraz widać ładny zarys spadku. No, także została mi jeszcze druga część, ale to już łatwiejsze. Najgorzej było to pościnać, tak jak mówię, kilka razy trzeba było z tymi docinkami tu iść, żeby ta ścinka, ta fuga ładnie, ładnie wyszła. No a jutro oczyszczę. I tak to do końca pościnam.
No, płyteczki pościnane, powkładane i została fuga i silikon wokół odpływu, wokół ścian. No chwilkę mi to zeszło, pomimo, że z płytkami mam już chwilę do czynienia, ale było takich kilka takich właśnie, jak tu widzimy, elemencików bardzo małych, które tak utrudniały trochę życie. No jak widać, ta linia jest zachowana. Tu pójdzie, tak jak wspominałem, szyba, czy tam drzwi przesuwne, jest w poziomie, a tam jak widać ładnie spadeczek do odpływu. No tak w skali od 1 do 10 w skali trudności to jest, powiedziałbym, 8. No trzeba poświęcić chwilkę czasu, żeby to dopracować, pościnać i poskładać. To tu jest ułatwienie. Ja sobie jak kładąc ściany, o tak widać szczelinę, to jest w poziomie i ja już miałem zarys dookoła, tylko po prostu pilnowałem tej strony. To by było na tyle. Jakieś pytania, proszę pisać. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału. To będzie jakaś motywacja dla mnie. To tyle na dzisiaj. Dzięki i cześć.